Dziś pomówimy o człowieku wybitnym, ale przez wielu niedocenionym. Nie, chwila. Robert Altman. Nigdy nie był pupilkiem wielkich producentów, gardził kinem gatunków i mitologią propagowaną w amerykańskich produkcjach, a jego twórczość postrzegana jest jako przejaw niechęci wobec hollywoodzkich reguł i klasycznych schematów. Chciałoby się powiedzieć buntownik z wyboru. Tym razem bierzemy na warsztat jeden z najlepszych, a zarazem niezbyt rozpoznawalnych utworów tego wybitnego reżysera. Oto powody, by obejrzeć Trzy kobiety. Z pozoru utwór Altmana nie proponuje niczego nowatorskiego w warstwie fabularnej. Film opowiada historię skazanych na siebie dwóch bohaterek, które wikłają się w toksyczną relację. Pinki poznajemili w ośrodku rehabilitacyjnym, w którym obie pracują.
They're not very good with towels. You're a little like me.
Infantylna i nieśmiała dziewczyna szybko uzależnia się od koleżanki, traktując ją jak wzór oraz przewodnika po niepoznanym świecie.
Yeah. Seems like it's about as best as we can be.
Millie natomiast wydaje się wyniosła, niesłusznie uważając się za duszę towarzystwa. Ich więź naznaczona jest z jednej strony podziwem, a z drugiej zazdrością, a nawet pogardą. Kontrastujące ze sobą kobiety przejmują od siebie kolejne cechy charakteru. Altman uruchamia jednocześnie motyw multiplikacji tożsamości. Osobowość przechodzi z jednej postaci na drugą, jest zapożyczana i niestabilna. Do czego doprowadzi ta chora relacja? Czym skutkuje niezdrowe uzależnienie od drugiej osoby? I w końcu, kim jest tytułowa trzecia kobieta? W filmie Altmana roi się od fascynujących, niejednoznacznych pytań, których eksplorację twórca pozostawia samemu widzowi.
Better be weird. After you've checked the list in the morning, you'll know who you're supposed to have. There'll be a time written right by each name.
Niesprecyzowana forma trzech kobiet pozwala na snucie wielu równoległych interpretacji.
You'll meet them here, and they'll give you their card.
Można ten film odczytać jako opowieść o niechęci dorastania, lęku przed mężczyznami, kompleksach życia codziennego, zawiści, poczuciu odpowiedzialności oraz źródłach psychopatii. Sposób przedstawienia tej niedoprecyzowanej fabuły świadczy o geniuszu filmu. Robert Altman ucieka od klasycznej przyczynowo-skutkowej oraz linearnej narracji na rzecz symbolicznych epizodów budujących obraz świata wymykającego się spod jarzma jednoznacznych definicji. Czasami sugeruje psychologiczną, zakorzenioną w psychoanalizie rozgrywkę, innym razem podąża tropem pełnego napięcia thrillera, w którym wskazówki nakładają się na siebie i dezorientują widza. Reżyser skutecznie unika banalnych rozwiązań i konsekwentnie buduje atmosferę narastającej psychozy podszytej formalną awangardą. Okoliczności powstania filmu są równie nietypowe. Altman pracował na planie bez pełnego scenariusza, jako że pomysł na nakręcenie trzech kobiet przyśnił mu się. I zamiast klasycznego skryptu zaprojektował utwór w głowie.
Are you?
Kolejne rozwiązania fabularne i inscenizacyjne wymyślał na bieżąco na planie, a do pisania dialogów zaangażował samych aktorów.
What does she want?
Nikogo nie powinna więc dziwić oniryczna atmosfera i spontaniczna forma całości. Altman nie uciekał od ekstrawaganckich rozwiązań, na przykład sceny koszmaru sennego Pinky, która do dzisiaj uchodzi za popis reżyserskiego kunsztu. Portrety tak wyrazistych bohaterek zawdzięczamy natomiast świetnej jak zawsze Sissy Spacek, która stworzyła tajemniczą i nieprzewidywalną postać Pinky, oraz znanej z Lśnienia Shelley Duvall, której Millie wydaje się równie pociągająca, co odpychająca. Niezbędnym atrybutem uzupełniającym całość jest kalifornijska sceneria, wykreowana na wzór brudnego Teksasu, pustynna, prowincjonalna i lepka przestrzeń, tak samo jałowa jak sztuczna. Ostatecznie powstał film, który zamiast dystansować, zaprasza do interpretacyjnej gry i nikogo nie pozostawia obojętnym.
And that's my bed, and that's your bed.
I love it. I couldn't have imagined it being more perfect.
Thanks.